Czytam listę ślubowania, a następnie najmłodszy radny, pan Daniel Piwołar, będzie wyczytywać nazwiska państwa nas radnych. Stojąc, będą wypowiadać słowo ślubuję. Uroczyście ślubuję
Uroczyście ślubuję
rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego,
rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego,
strzec suwerenności i interesów państwa polskiego,
strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny,
wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli,
wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej.
Proszę odczytać nazwiska teraz.
Radny Marek Aftanas.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Piotr Brill.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Zenon Czebak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Kazimierz Gładysz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Andrzej Guzik.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Stanisław Józefczyk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Jan Juszczak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Marian Janik.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Adolf Kasprzyk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Stanisław Kenar.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Andrzej Krężałek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Jan Krygowski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Aleksander Mercik.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Edward Nowak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Jan Pelczar.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Marian Pelczar.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Daniel Piwołar. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Radna Teresa Sirko.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Iwona Stefanik.
Ślubuję.
Radna Monika Subik.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Dorota Tomasiewicz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Józef Turek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Bogusław Zaforemski.
Ślubuję.
Dziękuję.